Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejne zdrapki, tym razem za 50 zł. Od razu przeproszę, bo jestem trochę przeziębiona, ale mam nadzieję, że jakoś dam radę ponagrywać. Po 5 zł jest lawendowe 9, pieniędzy jak lodu, Big Love i neonowe 7, a za dyszkę mam perły, rubiny, zodiaka i kopalnię rubinów. Zobaczymy, czy te 5 dyszek uda się jakoś odzyskać. Może chociaż w połowie, oby. Zaczynamy lawendowym 9, szukamy dziewiątek, czarnej, czerwonej. Mamy czwóreczkę, 8, 5, 6, 2, 6, 8, 3, 4 i 2. I koniec. Nie ma dziewiątek. A może pieniędzy jak lodu padnie. Tutaj też diamencik taki do odnalezienia. A wygrywające liczby to będzie tak: 33, 18, 28 i 32. No. Tu mamy tak 44, 37, 24, 13, 11, 14, 16, 27, 17 i 32. Zobaczcie, ostatnia kostka lodu i jest wygrana. Pewnie piątka, ale dobra i piątka. No tak, zgadza się. Literki C. Piątka jest, czyli zera nie będzie dzisiaj. Big Love teraz. <clears throat> Tu mamy tak 25, 29, 28, 34 albo napisik love, 24 obok, 16, 14, 35, 28. Mamy wygraną. Dalej 19, 22, 33, 12 i 21, ale 28 wpadło i tutaj dyszka, no to sympatycznie. Sympatycznie, że więcej niż zwrot. Lecimy dalej. Neonowe 7. Szukamy siódemek czarnej, zielonej albo gwiazdki. Mamy 5, 6, 6, 9, 4, 3, znowu 3, 2, 4 i piątka. Nie ma. Siódemek nie było, dziewiątek też nie. To bierzemy zdrapki za dyszkę. <coughs> Przepraszam bardzo, ale mówię, tak mnie wczoraj coś złapało. Dzisiaj rano wstałam i już po prostu zasmarkana. 16, 18, 23, 31 i 29, albo naszyjniki i pierścionki. 38, 34, 36, 17, 21, 32, 19, wszystko obok, strasznie dużo. 14, 28, 22, no zobaczcie. Aj, 26, 35, 39, 15, 24. Tu znowu parami chodzą te oboki. 33, 11, 27, 12 i ostatnia trzynasteczka pusto. Nie ma. Nie tym razem. W, WZ. Nie ma. Zodiak. Tu szukamy gwiazdy i księżyca. Sprawdzamy, czy coś się trafi. Mamy słońce, konika, mamy gwiazdę, no to mamy wygraną jakąś. Lecimy dalej, bo może jeszcze coś. UFO, portyk, planeta, krab, lira, <clears throat> ziemia. Kolejne symbole to kompas, żółw, antena, kotwica, naczynie. No i końcóweczka jest misio, flaming, teleskop, jednorożec, chmura i ostatni delfin, ale gwiazdka wpadła. Pewnie dyszka też będzie. Sprawdzamy. No jest dyszka. Literki C. <clears throat> Ostatnia kopalnia rubinów. To jest jakiś bubel. Zdrapka. Zobaczymy jak dzisiaj. Rubiny, skrzynki. Szukamy. Mamy księżyc, świnie. Szkoda, że ten księżyc nie w zodiaku. Monety, worek, portfel, garniec, zegarek, Safe, dzwonek, znowu garniec, znowu dzwonek i portfel pusty, i zegarek, wszystko się powtarza. Plik, znowu księżyc, korale, jest rubin, jest, to jeszcze dychę pewnie dorzucę do tych wygranych. Plik, koniczyna i safe. Rubin jest, zobaczymy, czy zwrocik. No jest zwrocik. Jak na razie nic więcej nie trafiłam w tej zdrapce. Premiera taka sobie średnia. <clears throat> Jeszcze filmik jak wrzuciłam, to YouTube mi poblokował i komentarze, i reklamy, i wyświetlenia. Więc słabo. Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie. Dobra, 5 dyszek było. 5 dyszek. Mamy tak 10, 20, 35, czyli 15 na minusie. Ale dobrze, no będzie coś na jutrzejszą premierę Superlinii. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.